ósmego maja prezydent Raciborza zaprosił media do udziału w posesyjnej konferencji prasowej. Jej głównym tematem były opłaty za gospodarowanie odpadami. Głośnym tematem pod koniec kwietnia była planowana podwyżka dla mieszkańców Raciborza za gospodarowanie odpadami. Radni mieli się zająć tym tematem podczas ostatniej sesji, ale ostatecznie z porządku obrad zdjęto punkt przewidziany na głosowanie nad uchwałą. Podczas posesyjnej konferencji prasowej prezydent Raciborza wyjaśnił tego przyczyny.
Wycofaliśmy ją, ponieważ i głosy ze strony radnych, i to nie tylko opozycyjnych, ale też i naszych, jak również organizacji, chociażby takich jak Raciborska Izba Gospodarcza, skłoniły mnie do tego, żeby jeszcze sprawę lepiej wytłumaczyć i, i powiedzieć, dlaczego, dlaczego chcemy podjąć taką, a nie inną uchwałę. Zresztą w międzyczasie spotkaliśmy się z zarządem Region, Raciborskiej Izby Gospodarczej i przedstawiliśmy nasze stanowisko. No i też przygotowaliśmy dodatkowe materiały dla radnych, tak żeby na najbliższej sesji można było wrócić do tego tematu.
Przypomnijmy, że raciborzanie obecnie płacą za śmieci dwadzieścia jeden złotych miesięcznie. Po wprowadzeniu zmian opłata za jednego mieszkańca wyniesie dwadzieścia siedem złotych.
Ona jest no też po, poniekąd efektem tego, że przez ostatnie pięć lat mój poprzednik z politycznych powodów no nie dokonywał żadnych podwyżek, bo wiadomo, że podwyżki nie są niczym przyjemnym i to nie jest decyzja, którą podejmuje się łatwo. No ale sam system zbierania odpadów musi się bilansować. No my nie jesteśmy w stanie tego robić za darmo. Na pewno nie chcielibyśmy, żeby w Raciborzu była sytuacja taka jak w przysłowiowym Neapolu, gdzie zalegały na ulicach sterty śmieci. Odpo- odpowiedzialność za miasto i za stan sanitarny miasta i komfort życia mieszkańców powoduje, że te sześć złotych podwyżki musimy wprowadzić, ponieważ przez te, jak powiedziałem, ostatnie pięć lat tych podwyżek w ogóle nie było.
Prezydent przypomniał także, że ostatnia podwyżka wprowadzona przez jego poprzednika Dariusza Polowego zmieniła opłaty z trzynastu złotych i pięćdziesięciu groszy na dwadzieścia jeden złotych.
Warto też powiedzieć, że w tej stawce dwadzieścia siedem złotych mieszkańcy nie uzyskują tylko możliwości jakby oddawania odpadów tych, które my mamy w gospodarstwach domowych, ale również mają możliwość oddawania na PSZOK-u za darmo wszelkiego rodzaju opon, gabarytów, gruzu, tych zielonych odpadów.
W konferencji wziął także udział przewodniczący Rady Miasta Mirosław Lenk oraz naczelnik Wydziału Komunalnego Mariola Wierzbicka. Mirosław Lenk zaprezentował dane dotyczące dochodów i wydatków związanych z gospodarowaniem odpadami. Tłumaczył tym fakt, iż podwyżka jest nieunikniona. Prezydent natomiast dodał, że zapewni ona stabilne funkcjonowanie systemu.